Ja nie chcę.
Takie mini kuleczki.
Nie, nie.
No to nie rób.
Nie rób, kochanie, nie musisz, przecież nikt cię nie zmusza. Każdy robi tylko to, z czym się czuje dobrze.
Już założone.
Nie.
O.
No wróć to.
Trzeba wycisnąć cukinię najpierw.
Kim?
Cukinię z soku wyciskamy. Przesuńcie sobie. Wyciskacie? Nie chcecie wyciskać?
Nie, nie lubię.
O, to tylko mama się będzie bawić dzisiaj z cukinią. Wczoraj wyciskaliście oboje. Wystarczy wam, tak? Dodajemy teraz pietruszkę. Kto pietruszkę doda?
Ja nie chcę tego.
Całą? Czy nie?
Tak.
Jajo.
Daj, Jagienko. Nie chcesz mieć fartuszka?
Nie.
Teraz zasłoni całe jajo. Tak jak morze całą trawę, co jest niemożliwe.
Jak już mamy pietruchę, to dodajemy przyprawy. Jest sól, pieprz i słodka papryka. Całą miseczkę trzeba. Filipku. Chcesz dodać?
Mhm. Może śnieg będzie padał tam, gdzie gorące jagny.
Dobra. I teraz trzeba wymieszać to wszystko rączkami, żeby się wszystko pięknie połączyło, tak?
No to mieszamy.
Ja nie.
Nie, tak się tego nie robi.
Musi jedna osoba raczej tak naprawdę.
Ja na tego nie chcę.
Ja nie chcę jeść.
Teraz nie chcesz jeść, ale jak będą upieczone, to będziemy jeść. Będzie też zupka z ryżem pomidorowa.
Ja nie chcę budu.
Co to?
Czego nie chcesz? Kawałek cukinii. Poczekaj, może wyjmiemy go w sumie, żeby tam nie przeszkadzał później. Tu go połóż.
Ble, ble.
Dobra.
O matko, to już było.
I teraz zrobimy tak.
Powoli, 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 powoli.
Pięknie to wymieszałeś. I teraz bierzemy taki nieduży kawałek.
Ja nie chcę brudnych rączek.
To trzymaj papierek. Ty wolisz rybkę, tak? Masz jaką kuleczkę nie za dużą, jak orzech włoski. Taką trochę mała. Ale dobra, niech będzie mały kotlecik też.
Dzięki, taki mały. Ten to będzie duży.
Ja nie chcę tego.
Ty nie chcesz, jesteś pewna, że nie chcesz, tak?
Nie.
Albo z kaszką.
Ja cię.
Dobrze. Chcesz rozplaszyć kulkę? Proszę. Zrób z niej placek płaski.
Ojej.
Nie, tak nie rób. To musi być, wiesz, takie mniej więcej tego samego, samej wielkości, bo to się spali w piekarniku, jak to będzie takie malutkie. Czy ja mam rozplaszczać? A ty kulki robisz, tak? Nie, trochę za małe, Filipku. Muszą być wszystkie takie podobnej wielkości. Chciałaś... Proszę, Jagienko, tu masz ściereczkę. Wytrzyj sobie rączki.
Ja nie chcę tu.
Już.
Widzisz?
Mamo, tu połóż dużą.
To wtedy się nie zmieści, Jagienek. Tak mniej więcej, żeby to było wszystko podobne.
Nie. Ja cię.
Chcesz?
Chcesz zrobić pionę?
Tutaj przy... Nie, pian nie rób. Tutaj. Zaraz pójdziemy do domku i Filipek sobie umyje rączki. A my chyba musimy dodać drugą blaszkę albo resztę udusimy.
La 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 la. La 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 la.
Jak śpiewałaś? Mały kotlecik
Klecik mały.
dla małej Jenki.
Mamy.
Jak ty masz na imię, Jagienko?
Jęka.
Jenka masz na imię, tak.
Nie. Winia.
Finio masz na imię?
<laughs>
Finio jesteś?
Tak.
<laughs>
Ja idę drogę.
Jesteś Finiem dużym, tak?
Kotlet. Kotlet. Lubię.
Mama zaraz odetnie. Poubijaj, będzie łatwiej odciąć. Lubisz ubijać kotlety, co?
Lubię.
<laughs>